Baśń z Albanii, A Folktale from Albania. O zazdrosnych siostrach. The Jealous Sisters. Dawno, dawno temu były raz sobie trzy siostry. Once upon a time there were three sisters. Najmłodsza z nich była piękniejsza od dwóch pozostałych. The youngest of whom was prettier than the other two. Miała na imię Fatima. Her name was Fatima. Pewnego dnia siostry zapytały słońca. One day the sisters asked the sun. Drogie słońce, która z nas jest najpiękniejsza? Dear sun, which of us is the prettiest? To Fatima, odrzekło słońce. Fatima, the sun replied. Następnego dnia siostry obsmarowały błotem twarz Fatimy. The next day the two sisters rubbed dirt into Fatima's face. I jeszcze raz zapytały słońca. And asked the sun again. Ale słońce powtórzyło. But it repeated. Fatima jest najpiękniejsza. Fatima is the prettiest. Dwie siostry zaczęły się naradzać, w jaki sposób mogą się pozbyć Fatimy. The two sisters took counsel on what they could do to rid themselves of Fatima. Postanowiły, że następnego dnia będą udawać, że wybierają się po chrust do lasu. They decided that the next day they would pretend to go out for wood.
Wyjdą z domu przed Fatimą. They would leave the house before Fatima. A kiedy będzie próbowała odnaleźć je, and when she tried to follow them, ona nie będzie mogła odnaleźć ich w lesie. She would not be able to find them in the woods. Tak pomyślały i uznały, że znalazły rozwiązanie. They thought they had found the solution. Następnego poranka powiedziały do Fatimy. The next morning they said to Fatima: Ty pozamiataj dom, a my pójdziemy rąbać drewno. You sweep the house and we will go out to chop wood. Znajdziesz nas w pobliżu drzewa, na którym zawiesimy tykwę. You will find us near a gourd we will hang in a tree. Siostry wyruszyły, a Fatima zamiatała dom. The sisters departed and Fatima swept the house. Kiedy skończyła, wyruszyła w poszukiwaniu tykwy, która miała wisieć na drzewie. Then he, when she had finished, she set off to look for the gourd. Szukała, idąc w jedną stronę. She searched in one direction. Potem szukała, idąc w drugą stronę. And then in the other. Ale nie mogła nigdzie znaleźć swoich sióstr. But could not find her sisters anywhere. Bo one wróciły do domu zupełnie inną drogą. Because they had come home by another road. Fatima wędrowała po lesie w kółko i w kółko. Fatima wandered through the forest in circles, poszukując jakiejś ścieżki, looking for a path. Kiedy zrobiło się ciemno, when it got dark, wspięła się na sam wierzchołek wysokiego drzewa. She climbed up to the top of a high tree i zobaczyła jakieś światło w oddali. And saw a light in the distance.
Była przerażona, frightened as she was, jednakże pobiegła w kierunku światła i weszła do chatki. She ran towards it and entered a cottage. Chata była domem czterdziestu rozbójników, którzy poszli kraść tamtej nocy. The cottage was the home of forty thieves who went out robbing that night. Jak to było w zwyczaju, as was their custom, powrócili do domu następnego dnia. They returned home the following day i zaczęli walić swoimi strzelbami o drzwi and beat with their rifles on the door, które to drzwi się otworzyły i wpuściły ich do środka, which opened and let them in. Złodziejaszki usiedli przy stole. The thieves sat down at the table. Przyniesiono im smakowite jedzenie. Were brought some delicious food i zaczęli jeść. And began to eat. Po pierwszym kęsie zauważyli, że to ktoś inny musiał przygotowywać posiłek. At the first bite they noticed that it was not their servant who had prepared the meal. Więc zapytali swojego służącego, czy ktoś poza nim był jeszcze w tym domu. So they asked him if there were anyone else with him in the house. Na początku sługa nie chciał nic powiedzieć. At first, the servant did not want to say anything, ale potem powiedział im całą prawdę. But then he told them the truth. Rozbójnicy uznali, że jeden z nich powinien, powinien wziąć Fatimę za żonę. The thieves thought that one of them should have Fatima for his wife. Ale w końcu postanowili ją ożenić z sługą zamiast z jednym z nich, bo wciąż między nimi trwała kłótnia, który miałby ją wziąć za żonę. But they finally decided to marry her to a servant instead, so that there would be no fighting among them.
A to dlatego, że cała czterdziestka rozbójników zakochała się w Fatimie i pokochała ją jako swoją siostrę. The forty thieves came to love Fatima as their sister. I przynosili jej dużo pięknych prezentów and brought her many beautiful presents. Kiedy siostry się dowiedziały, że Fatima się ożeniła, when the sisters heard that Fatima was married, wściekły się. They were annoyed i postanowiły zabić ją and resolved to kill her. Pewnego dnia wysłali służącą do domu czterdziestu rozbójników. One day they sent a maid servant to the house of the forty thieves. Służąca poszła tam z zatrutym złotym naszyjnikiem. With a poisoned golden necklace. W momencie, gdy Fatima założyła na siebie ten naszyjnik, the moment Fatima put on the necklace, padła martwa. She fell over, dead. Kiedy rozbójnicy wrócili do domu i zaczęli pukać do drzwi, nikt im nie otwierał. When the thieves came home and knocked at the door, there was no one to open it. Weszli do chaty i znaleźli Fatimę martwą na środku izby. They entered the cottage and found Fatima lying dead in the middle of the room. Zaczęli nią potrząsać. They shook her, przewracali z boku na bok, turned her over i w końcu zdjęli z niej ten nowy naszyjnik. And finally took off her new necklace. Wtedy Fatima wróciła do życia. Then Fatima came to herself i opowiedziała rozbójnikom, w jaki sposób zmarła. And told the thieves how she had died. Obiecała złodziejom, że więcej nie przyjmie żadnego podarunku od swoich sióstr. She promised the thieves not to accept any more gifts from her sisters.
Ale siostry dowiedziały się, że Fatima wcale nie umarła. But the sisters found out that Fatima was not dead after all. I wysłały służącą jeszcze raz z jeszcze większą ilością zatrutego złota. And sent their maidservant off once again with some more poisoned gold. Przy pomocy komplementów i pochlebstw, with compliments and flattery, których nauczyła się od sióstr, she had learned from the sisters, służąca przekonała Fatimę do przyjęcia prezentu. The maidservant persuaded Fatima to accept the present. W momencie, kiedy przyozdobiła swoją suknię złotem, the moment she put the gold in her dress, znowu padła martwa. She fell dead again. Złodzieje i mąż Fatimy powrócili do domu następnego poranka. The thieves and Fatima's husband returned home the next morning. I znowu znaleźli ją martwą na podłodze. And again found her dead on the floor. Przewracali ją z boku na bok, they turned her over, szukali wszędzie, searched everywhere i w końcu znaleźli złoto w jej dekolcie. And finally discovered the gold in her bosom. Tym razem złodzieje bardzo skrzyczeli, bardzo groźnie ostrzegli ją, aby nie przyjmowała więcej podarunków od swoich sióstr. This time the thieves scolded her even more severely and warned her not to accept gifts that her sisters might send. Trzeciego dnia, the third day, siostry wysłały Fatimie pierścień. The sisters sent Fatima a ring, który mimo ostrzeżeń rabusiów zaakceptowała, przyjęła. Despite all the thieves' warnings, she accepted. W momencie, gdy nałożyła pierścień na palec, upadła martwa po raz trzeci. The moment she put the ring on, she fell dead a third time.
Kiedy zbójcy powrócili do domu ze swoich rabunków, when the thieves returned home from their robberies, znaleźli ją. They found her. Przeszukali ją znowu and searched her again, ale nikt nie spoglądał na jej palce. But none of them thought of looking at her fingers. W końcu zrezygnowali, poddali się. Finally they gave up. Zaczęli płakać, began to weep. I zaczęli pogrążać się w wielkiej żałobie po stracie Fatimy. And mourn the loss of Fatima. Włożyli ją do trumny. They placed her in a coffin. Przygnietli pniem drzewa, weighted down with a tree trunk, i wrzucili do fontanny. And threw into a fountain. Pewnego dnia chłopiec stajenny samego króla poszedł do fontanny, aby napoić swojego konia. One day the king's stable boy went to the fountain to water his horse. Koń ujrzał sylwetkę trumny w fontannie i wycofał się, odmawiając napicia się. The horse saw the silhouette of the coffin in the fountain and shied away, refusing to drink. Stajenny powrócił do domu. The stable boy returned home i opowiedział królowi, co się wydarzyło. And told the king what had happened. Król wyruszył w stronę fontanny osobiście. The king rode out to the fountain himself i zobaczył w fontannie kształt trumny and saw the silhouette of the coffin in the water. Natychmiast wydał rozkazy, aby unieść w górę trumnę. Immediately he gave orders to have the coffin raised.
Zobaczywszy piękną pannę w środku trumny, seeing the beautiful maiden inside it, zabrał ją do domu ze sobą, took her home with him i zamknął w pokoju, and locked her in a room. Z czasem panna zaczęła się robić coraz chudsza i chudsza. With time she got thinner and thinner. Aż w końcu pierścień spadł jej z palca. And the ring fell off her finger. Jak tylko pierścień spadł z jej palca, as soon as the ring fell off her finger, Fatima wróciła znów do życia. Fatima came back to life again. Król poślubił ją. The king married her. I żyli oboje szczęśliwie już na zawsze. And they both lived happily ever after. Bye.